Emerytura to świadczenie pieniężne wypłacane co miesiąc przez ZUS osobom, które osiągnęły wiek emerytalny i mają odpowiedni staż pracy. Przyznawana jest na wniosek ubezpieczonego. Powszechny wiek emerytalny wynosi sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Wymagany jest również okres składkowy i nieskładkowy co najmniej dwadzieścia lat dla kobiet i dwadzieścia pięć lat dla mężczyzn. Waloryzacja emerytur to corocznie przeprowadzana podwyżka świadczeń emerytalnych, mająca na celu ochronę siły nabywczej emerytów przed skutkami inflacji. Waloryzacja emerytur w Polsce odbywa się co roku z dniem pierwszego marca. Zakład Ubezpieczeń Społecznych dokonuje wtedy podwyżki wypłacanych świadczeń emerytalnych zgodnie z ustalonym wskaźnikiem waloryzacji. Wskaźnik waloryzacji jest obliczany na podstawie dwóch czynników. Średniorocznej inflacji dla gospodarstw emerytów i rencistów za poprzedni rok i co najmniej dwadzieścia procent realnego wzrostu przeciętnego wynagrodzenia w poprzednim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku najniższa emerytura wzrosła z kwoty tysiąca pięciuset osiemdziesięciu ośmiu złotych i czterdziestu czterech groszy brutto do tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy brutto.